Osy. Mało kto z nas lubi osy, ale jednak one niosą ze sobą ważną wiadomość. Jeśli użądli cię osa albo jest ich dużo w twoim otoczeniu, to weź pod uwagę, że osy zawsze doprowadzają sprawy do końca, nie zostawiają nierozwiązanych tematów połowicznie. Więc jeśli pojawia się taka w twoim otoczeniu, to zadaj sobie pytanie, jakich spraw nie możesz sobie pozwolić, aby zostały rozwiązane tylko połowicznie. Osa ma cię zmotywować do tego, żeby dokończyć to, co rozpoczęło się chociażby już tu, na poziomie myśli, że czas coś zmienić, czas to zrobić. I będzie cię do tego dopingować, nie tylko ona, ale też twoja podświadomość i sytuacje zewnętrzne, które będą się tak układały, aby to się już zadziało. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Tak, aby życie sprawiało ci spokój, dawało ci go w takiej ilości, jakiej tylko potrzebujesz. Do zobaczenia na grupie na Facebooku. Zapraszam.